Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Brawo, podręcznikowa wręcz interwencja. Dobrze, że kontrolował lot piłki, bo tam już ktoś by się znalazł. Musiolik. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił.
Patryk Kun przy piłce. Kibice krzyczą, żeby strzelał. I udana interwencja. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. I nie ma gola!
Tomku, co tu się stało? Raków powinien otworzyć wynik meczu.